Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy na spływie kajakowym. Płyniemy pontonem, jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pod koniec wakacji. No.
Koniec września statką płyniemy, tak?
Tak.
Spływ po...
Nidzie.
Nidzie, pięknie. My sobie płyniemy pomponem, a inni pływają na kajakach.
Tak.
Włącz tam jakąś karuzelę, obróci, obrócimy się.
Albo na deskach.
No, powiesłuj. To będzie kolejna seria, jak to się mówi, Kuba.
Testuję.
Kuba testuje. Dzisiaj mamy spływ na pontoniku właśnie. Dawaj, jeszcze. No i super, dobra. I mamy karuzelę darmową. Tam sobie też płyną na kajaczku. Za chwilę odezwiemy się, co za zakrętem. Tu pan sternik Kuba steruje, tak?
Mhm.
Ja też mu pomagam. Nasz mam swoje wiosełko. No i raz. I raz. I raz. I raz. No, za chwilkę się odezwiemy dalej. Za zakrętem zobaczymy, co tam na nas czeka. Stary sterownik jesteś?
Jestem.
To pomachaj coś, powiedz coś. Pozdrowionka dla kogoś.
Pozdrawiam wszystkich Bartków.
<laughs> I Marianów. Dobra, nała. Nała, chłopaki, na łazie pauza.
Dzień dobry ponownie, jesteśmy już za zakrętem, mamy wszystkie sprzęty do pływania, walkie-talkie i inne.
Wywołaj tam dziadka, albo sygnała mu pójdź.
Puszczamy sobie sygnały. No i sobie płyniemy tak tutaj. No. Tutaj właśnie dzwonimy, wzywamy tutaj ludzi.
No, wezwij tam dziadka. No już.
Halo, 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 dziadek, zgłoś się.
O kurczę.
Niestety nikt się nie odzywa.
Jakaś ekipa nas dogoniła, zobacz, ile kajaczków płyną.
No.
Zawsze mówimy wszystkim ahoj, czy bobry. Nie?
Dobry, dzień dobry, no.
Patrzymy na pauzę na razie.
Halo, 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 halo. Czekaj chwilę. Normalnie tak się na razie nie, nie chodzi.
Mam sobie kajaczków płynęły. Dziewczyny nas minęły.
I kajaki płynęły.
Co, płyniemy i na końcu będzie co? Piwerko, kiełbaska
I kąpiel w wodzie.
i kąpiel. No to co, pozdrawiamy z końca sierpnia.
Pozdrawiam wszystkich Bartków i Marianów.
<laughs> Jadów.
Do widzenia.
Jak to się mówi, słanie w banie.
Do widzenia.
Pomachaj. No, siemka. Mamy lodóweczkę, później będzie zimne piwerko.